Pewna pani opowiadała, że sąsiedzi poprosili ją, żeby zaopiekowała się ich pięcioletnim synkiem, więc zaopiekowała się na kilka godzin pewnej soboty. Później, jak już tata odebrał to dziecko, za chwilę zadzwonił i dziękuję tej pani. Proszę pani, jaki syn jest zadowolony z tego, że spędził z panią czas. A ta pani później opowiada, proszę księdza, właściwie nic takiego wielkiego nie zrobiłam, no. Byłam na rynku z nim, na spacer poszłam, porozmawialiśmy. On zadawał mi pytania, ja odpowiadałam. Później chwilę się pobawił, ja miałam swoje zajęcia, on się pobawił jakimiś samochodzikami. I okazuje się, że ta rozmowa była dla niego czymś niezwykłym, że ktoś poświęcił mu czas, że ktoś chciał z nim porozmawiać, bo był w takim stylu wychowywany, że od dziecka puścić mu bajkę, dać mu telefon, dać mu internet, nikt z nim nie rozmawiał. Był tak spragniony rozmowy, że kilkugodzinne, niepozorne spotkanie uznał za bardzo szczęśliwe. Jednym ze znaków naszych czasów jest depresja i jak pokazują statystyki, w najbardziej rozwiniętych ekonomicznie krajach ona się najbardziej szerzy. Więc jest duży dobrobyt zewnętrzny i wielka bieda wewnętrzna. I wielu jest ludzi w afrykańskich krajach, w tak zwanych krajach trzeciego świata, którzy, można powiedzieć, są szczęśliwi i mówią do nas, Europejczyków: wy, Europejczycy, macie zegarki, my mamy czas. Wy się uganiacie za karierą, za pieniądzem, ciągle biegacie wokół tego, co materialne, a my mamy siebie, mamy relacje, jesteśmy szczęśliwi. Oczywiście bardzo uogólniając, bo jest też dużo ludzi w Afryce i w krajach trzeciego świata, którzy cierpią z powodu nędzy też materialnej. Ale taka jest ogólna tendencja, że półtora roku dziecko już ma, już jest oddawane do żłobka, bo rodzice pędzą za karierą. Pierwsze słowo mówi dziecko, opiekunka ze, ze żłobka słyszy. Pierwsze kroki stawia dziecko, opiekunka ze żłobka. Pierwsze jakieś poważne kryzysy emocjonalne, lęki czy radości przytula opiekunka ze żłobka. Więc nie dziwmy się, że później w wieku nastoletnim te dzieci już nie chcą mieć żadnego kontaktu z rodzicami, że uciekają z, z domu, że się zupełnie gubią. Nie ma relacji.
I Pan Bóg daje nam lekarstwo. Tym lekarstwem jest pustynia. Ojciec Święty Franciszek napisał na Wielki Post bieżącego roku piękny list, orędzie, i w tym orędziu pisze tak. Zatem w tym szczególnym, sprzyjającym okresie pozwólmy się wyprowadzić na pustynię, jak Izrael, abyśmy mogli w końcu posłuchać głosu naszego oblubieńca, pozwalając mu rozbrzmiewać w nas z większą głębią i otwartością. To jest nawiązanie do księgi proroka Ozeasza, gdzie Pan Bóg Izrael nazywając oblubienicą, mówi: chcę tę oblubienicę przynęcić, przywołać ją na pustynię i mówić jej do serca. Właśnie w tym całym pędzie, w tej pogoni, gdzie mnóstwo spraw nas otacza, gdzie bierzemy na swoje barki też mnóstwo y, różnych rzeczywistości, tym lekarstwem jest pustynia. Pustynia jako symbol tego, że rezygnujemy z tego, co nie jest konieczne, z tego, co nie jest potrzebne, ważne, niezbędne, po to, żeby poświęcić się temu, co najważniejsze. A najważniejsze w naszym życiu jest Pan Bóg. Kiedy odbudujemy naszą relację z Panem Bogiem, złapiemy też kontakt z samym sobą i będziemy potrafić nawiązać relację z drugim człowiekiem. Ale ktoś może powiedzieć: księże, księdzu jest łatwo, ksiądz jest księdzem, nie ma rodziny, nie ma dzieci, nie ma tylu obowiązków, co my świeccy. Wiem, że na wszystkim jest ciężko, ale spotkałem po kolędzie pewne małżeństwo, którzy doskonale zdawali sobie sprawę z zagrożeń tego świata, z pokus, które czyhają na dzieci i młodzież, i oni powiedzieli bardzo konkretnie: proszę księdza, tata, ojciec, głowa domu, i ja zrezygnowałem z awansu w pracy, i moja żona zrezygnowała z awansu z pracy, bo zobaczyliśmy, jak nasze dzieci wciąga internet, elektronika, jak ich wciąga ten świat. I zrezygnowaliśmy z wyższych stanowisk, z większych pieniędzy, po to, żeby zabrać dzieci na przejażdżkę rowerową, na spacer, żeby nie tylko im zabrać telefony, ale dać im siebie, dać im relacje, dać im miłość. Pustynia nam pokazuje, że mniej to znaczy więcej. Mniej rzeczy, mniej konsumpcji, więcej relacji, więcej Boga, więcej drugiego człowieka, więcej czasu dla relacji. I dzięki pustyni, która tutaj jest symbolem rezygnacji z tego, co nie jest konieczne, z tego, co nie jest najważniejsze, dzięki pustyni możemy odbudować więź z Bogiem, z samym sobą i z drugim człowiekiem.
Więc pustynia jako przestrzeń spotkania i modlitwa jako przestrzeń słuchania. Papież Franciszek pisze tak. Modlitwa jest nie tyle obowiązkiem, ile wyraża potrzebę odpowiadania na miłość Boga, która nas zawsze uprzedza i wspiera. Czyli Pan Bóg kieruje do nas zaproszenie, zaproszenie miłości. Przez modlitwę odpowiadamy na to zaproszenie. Pisze dalej Ojciec Święty, chrześcijanin modli się bowiem, mając świadomość, że jest miłowany pomimo swej niegodności. Co byśmy nie zrobili, jakbyśmy nie zgrzeszyli, jakbyśmy się nie pogubili, będziemy nieodwołalnie kochani przez Pana Boga. I to jest wielka motywacja do modlitwy, żeby w każdej sytuacji, w każdym położeniu przyjść do Pana Boga ze świadomością, że jesteśmy nieustannie miłowani przez Niego. Ale tutaj staje też w naszym doświadczeniu, staje przed naszymi oczami rzeczywistość walki duchowej. Młodzi ludzie czasami się żalą, zwłaszcza kiedy idą do szkoły średniej. Kiedy, przeksiędza, byłam w oazie, życie duchowe moje było rozwinięte, yy, miałam radość z modlitwy, a teraz to wszystko gdzieś odeszło. Teraz się oddaliłam, oddaliłem od Pana Boga, jest jakoś tak pod górkę. Z jednej strony może to być oziębłość spowodowana naszym zaniedbaniem, że ten młody człowiek, który poszedł do szkoły średniej, zaczął zaniedbywać Pana Boga, wchodzić w środowisko, relacje, które go od Pana Boga odciągają, ale to jest też, może być czas dojrzewania, kiedy Pan Bóg przestaje dawać cukierki, przestajemy na modlitwie opływać w słodkości, bo Pan Bóg daje nam dojrzałość, wprowadza nas w relację bardziej dojrzałą, gdzie nie jesteśmy tylko, że bierzemy cukierki, że bierzemy, bo mi jest miło. Modlitwa jako zmaganie, że ja trwam przy Panu Bogu, nawet jak nie mam z tego wymiernych korzyści, nawet jak nie opływam w słodkości. Więc potrzebna jest wytrwałość, a zły duch będzie nas zniechęcał. Będzie nas kusił do tego, żeby porzucić modlitwę, porzucić Pana Boga, bo już nie mamy z tego korzyści, bo już nie idzie tak lekko, jak kiedyś szło. Ale pisze też dalej Ojciec Święty, modlitwa może przybierać różne formy, ale w oczach Boga tak naprawdę liczy się to, że drąży nasze wnętrze, doprowadzając do rozkruszenia zatwardziałości naszego serca, aby je coraz bardziej nawracać ku Niemu i ku Jego woli. Więc jeżeli raz porządnie się pomodlę, to za mało.
Żeby kropla wydrążyła skałę, potrzeba regularności, potrzeba nieustannie klękać do modlitwy. Jak już bolą nas kolana, to usiąść, ale nieustannie zginać kolana przed Bogiem. I kiedy już zginamy, kiedy już otwieramy Pismo Święte, nagle się przypomina jakaś ważna rzecz, muszę zrobić, muszę teraz zrobić. To może być pokusa złego ducha, który widzi, że się zbliżamy do Pana Boga i czasami kusi do dobrego. Wie, że od modlitwy nas nie odciągnie czymś złym, ale nam przedstawi coś, co jest, powiedzmy, pilniejsze, powiedzmy ważniejsze od modlitwy, od relacji z Panem Bogiem. I już ostatnia myśl Ojca Świętego. Im bardziej damy się zaangażować Jego Słowu, tym bardziej uda się nam doświadczyć Jego bezinteresownego miłosierdzia względem nas. Więc w tym czasie Wielkiego Postu wyjdźmy na pustynię, zrezygnujmy z tego, co nie jest tak pilne, nie jest tak ważne, żeby poświęcić się najważniejszemu, relacji z Bogiem, poznaniu samego siebie i później wejściu w relację z drugim człowiekiem. Amen.